Krzysztof Kowal, firma Biobest Polska. Znajdujemy się obecnie w gospodarstwie Konrada Kozakiewicza. Dzisiaj odbywają się tutaj tunelowe inspiracje. Chciałbym przedstawić pokrótce ochronę biologiczną na plantacji malin tunelowych. Obecnie używamy do ochrony biologicznej Californicusa. Jest to drapieżne roztocze. Głównie używam go do zwalczania przędziorków. Jego dosyć mocną przewagą jest to, że może działać w bardzo różnych zakresach temperatur. Może być już aktywne i stosowane w plus 8 stopni do powyżej 30. Jest to bardzo aktywne roztocze, zastosowane odpowiednio wcześniej w plantacji, jest w stanie utrzymać populację szkodników pod kontrolą. Obecnie stosujemy tutaj saszetki z rozstawem mniej więcej co metr. Saszetki są aktywne od 4 do nawet 6 tygodni w zależności od warunków. Po tym czasie możemy dokładać następne saszetki. Ewentualnie, jeśli to jest konieczne, możemy używać tego roztocza również posypowo, jak i również mieszać w programie z innymi drapieżnymi roztoczami typu Phytoseiulus permilis, swirski, jeżeli to jest konieczne, również w saszetkach i w zależności od nasilenia szkodnika możemy wybierać różne rozstawy, czy to jest co metr, co półtorej, co dwa. Dostosowujemy program do plantacji, do wymagań, do nasilenia szkodników, więc wszystkie nasze programy są dostosowane indywidualnie i mamy indywidualne podejście do każdego plantatora. W tym momencie mamy bardzo zimny początek sezonu, jest chłodno, więc jeśli chodzi o biologię, musimy być bardzo ostrożni, ponieważ zastosowana za szybko nie będzie dawać żadnego efektu. Musimy pamiętać, że każdy z tych roztoczy, z organizmów pożytecznych ma swoje minimalne wymagania, gdzie przy niskiej temperaturze wchodzi w stan uśpienia, nie jest aktywne, nie poszukuje zdobyczy, też nie rozmnaża się. Więc musimy czekać na najbardziej dogodne warunki do aplikacji w naszej plantacji oraz dokonywać lustracji przynajmniej raz w tygodniu i sprawdzać nie tylko, czy mamy aktywność szkodnika, ale i również czy mamy aktywność owadów pożytecznych i czy one występują. Czy populacja tych owadów się zwiększa, nie zmienia lub zmniejsza w zależności też od warunków.
pogodowych. W naszej ofercie również posiadamy trzmiele do zapylania w uprawach m.in. malin. W ofercie mamy kilka rodzajów uli w zależności od potrzeb klientów, wielkości plantacji. W tym momencie na plantacjach maliny możemy zaproponować ule standardowe. Jest to 80 robotnic w ulu. Ul jest aktywny od 6 do 8 tygodni w zależności od warunków. Jeśli chodzi o rozstaw, zazwyczaj jeden ul wystarczy na 1000 m2 plantacji. Musi być odpowiednio rozmieszczony, czyli od wejścia to jest około kilkunastu, w zależności od wielkości uprawy, do nawet 50 metrów, tak żeby się znajdował jak najbardziej w środku plantacji. Jeżeli jest to wymagane, możemy również dostosować i dobrać inne rozmiary uli, aczkolwiek ule standardowe przy 80 robotnicach, jak również ule premium, gdzie mamy 110 robotnic, są najbardziej odpowiednie do tego rodzaju plantacji. W naszej ofercie posiadamy również środek o nazwie Blue Steam. Jest to w 96% stearyna, glicyna stearyna. Środek, który wspomaga rośliny podczas silnego stresu związanego z niską, jak i z wysoką temperaturą. Podawany co 3-4 tygodnie, może być stosowany dolistnie lub dokorzeniowo. Wspomaga on roślinę w radzeniu sobie z warunkami niskiej, jak i wysokiej temperatury. Obecnie ochrona biologiczna cieszy się coraz większym uznaniem. Jest to związane z tym, że mamy coraz większe wymogi, jeśli chodzi o odbiorców, o konsumentów. Coraz większa świadomość oraz to, że rozwiązania biologiczne nie zostawiają żadnych śladów w roślinie i owocu, są, można powiedzieć, najlepszym rozwiązaniem, najzdrowszym dla konsumentów, jaki obecnie posiadamy. Odpowiednio stosowany program może uchronić nasze plantacje przed szkodnikami, poprawić plony oraz jakość owocu. Zachęcamy do kontaktu. Dla każdego klienta możemy dobrać indywidualny program w zależności od potrzeb, od wyzwań, jakie stoją przed producentem.